Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a to będzie taki dosłownie króciutki filmik informacyjny z Jujutsu Kaisen Phantom Parade. Ostatnio jakoś mało się w grze dzieje, znaczy wchodzą eventy i tak dalej, banery, ale no nie o to generalnie w grach chodzi, mi się wydaje. Mniejsza o to, to będzie bardzo króciutki filmik informacyjny, akurat ten będzie dosyć pozytywny, bo twórcy nam zapowiedzieli dwie rzeczy. Pierwszą z tych rzeczy widzicie już na ekranie, jest to takie świętowanie pod koniec roku i każdy dostanie pięćdziesiąt biletów gaczy na prawdopodobnie jeden z banerów, który ujrzy światło dzienne jutro. trzydzieści paczek z apekami, czyli ze staminą, i dodatkowo przez dwadzieścia dni będzie jedna szansa na losowanie gaczy dziennie, czyli dwadzieścia prawdopodobnie na tym zwykłym takim podstawowym banerze, tak mi się wydaje. Tutaj mamy rozpiskę, więc trzynastego grudnia będzie dziesięć ticketów, właśnie biletów, pięć energii, pięć paczek. siedemnastego to samo, dwudziestego to samo, potem dwudziestego trzeciego do jedenastego, od dwudziestego trzeciego grudnia do jedenastego stycznia pięć paczek ze staminą i właśnie wtedy zaczynają się te darmowe losowania jednodzienne. Następnie dwudziestego siódmego znowu dziesięć plus pięć i trzydziestego pierwszego grudnia też dziesięć plus pięć. Wydaje mi się, że to będzie na tym banerze nowym. Tutaj mamy nowy event przede wszystkim i nowy baner. Tutaj mamy zapowiedź dwóch nowych wspomnień. To będzie generalnie baner ze wspomnieniami, nie będzie nowych postaci. Pierwsze wspomnienie to No Mountain Disaster. Drugie wspomnienie to I Will Follow You, mister Nanami. No i generalnie będzie event Grand Exorcism Battle. Ten event już na pewno znacie, to jest ten event z kluczami generalnie, gdzie mamy bosików dużo, odblokowania, bonusów, wzmocnień i tak dalej. Na koniec mamy właśnie bossa, na którym musimy wykręcić konkretne liczby, żeby odebrać wszystkie nagrody. Mamy klucze, tam są te skrzynki, nie skrzynki i tak dalej. Codziennie będzie się odblokowywało pewnie jakiś konkretny obszar, więc wydaje mi się, że te tikety nie będą takie cudowne, jak wam się wszystkim wydaje, bo dużo osób się zastanawia, na jaki baner będą te tikety. No i obecnie mamy dużo banerów w grze, bo mamy Yujiego, Momo, Gojo, Yutę mamy, Geto jeszcze, ale wydaje mi się, że to będą tikety na ten nowy baner, więc z jednej strony fajnie, że jest pięćdziesiąt darmowych losowań, ale z drugiej strony będzie to na banerze z dwoma nowymi wspomnieniami, czyli będzie można wykręcić, wyciągnąć w sumie tylko zwykłe podstawowe postacie i zwykłe podstawowe wspomnienia, plus te dwa nowe, na które będzie zwiększona szansa. Tak mi się wydaje, no nie chcę tutaj zakłamywać, ja po prostu mówię tak, jak mi się wydaje. No i dwadzieścia pociągnięć na zwykłym banerku, tym takim podstawowym. No i trzydzieści paczek z energią, no to akurat jest na mega plus. Więc generalnie to są te zapowiedzi, jutro na pewno sobie omówimy bezpośrednio w grze, jak to wygląda i już będzie wszystko jasne, na jakim to jest banerze. Na pewno nagram film, żeby pokazać osobom, które już nie grają, na jaki baner dokładnie są te bilety.
Mimo wszystko fajna inicjatywa, nie można narzekać na siedemdziesiąt darmowych summonów, zwłaszcza że twórcy tutaj lecieli z banerami, więc siedemdziesiąt za darmo. E, tutaj biletów i trzydzieści paczek z apekami z energią, no mimo wszystko mega, mega na plus. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jutro więcej na ten temat. Życzę wam miłego dnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.